Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, kilku z moich widzów poprosiło mnie o to, żeby było bardziej optymistycznie i sympatycznie. Słuchajcie, słoneczko świeci. Za oknem u góry widzę jakieś smugi kondensacyjne na pięknym, błękitnym niebie. Jak na razie nie są to jeszcze smugi kondensacyjne rakiet balistycznych, mam nadzieję. Ale słuchajcie, jak ma być optymistycznie, to nie będzie. Chciałem, no ale od paru dni się zastanawiałem w sumie nad tym. Nie wiem, czy oglądaliście to słynne drugie expose premiera naszego rządu, pana Donalda Tuska. Tam moją uwagę, oprócz tych wszystkich bajań o przyszłości i tego, co tam będzie i w ogóle z tej kasy, która nagle się nie wiadomo skąd pojawi, urlopów macierzyńskich i tak dalej, i tak dalej. Moją uwagę zwróciła jedna taka ciekawa rzecz, która tam się pojawiła i powiem wam, że to była jedyna rzecz, która od razu mnie przykuła tam strasznie. Bo pierwszy raz się spotkałem z czymś takim, żeby tak otwartym tekstem szef naszego rządu po 1989 roku mówił o wojnie globalnej. Przytoczę wam mniej więcej, co powiedział Tusk 12 października tego roku. Powiedział coś takiego, słuchajcie, cytuję. My od lat, mniej więcej od lat 20, ścigamy się z historią. Ścigamy się o kolejne lata pokoju i spokoju, dobrych relacji z sąsiadami, możliwości rozwoju, korzystania z pieniędzy europejskich i umacniania się w tej kulturze Zachodu. Na razie nic jakby tutaj nie ma nowego, nie? Od 20 lat ścigamy się z czasem. I słuchajcie, bo historia rzadko kiedy dawała nam tyle czasu, ale naprawdę może być tak, że nie za rok, może za 5, ale kiedyś ta historia swoje szpetne oblicze może znowu pokazać, tu, w tej części świata, bo zawsze tak się działo. Tutaj, no, powiem to tak wtedy zabrzmiało <laughs> tak dziwnie troszeczkę, no bo rozumiem, że to mógł być pewien straszak na potrzeby opinii publicznej, że dajcie nam tu czas, bo my tutaj spróbujemy się jakoś uzbroić, dozbroić i tak dalej, nie wiem, przygotować gospodarkę naszą na ciężkie wyrzeczenia, ciężkie czasy wojny. Powiem wam, że zaskoczyło mnie to dlatego, że tam padło parę takich słów dosyć konkretnych, właśnie, że się szykujemy, że tutaj, że trzeba w domyśle się zbroić, wzmacniać i tak dalej. Brzmiało to tak, jakby premier nasz był pewny tego, że takie wydarzenia będą miały miejsce.
Terminy, które podawał, że nie za rok, ale może za 5 lat i tak dalej. No, trudno mi sobie wyobrażać, że Donald Tusk ma jakąś wiedzę tego typu, że coś się będzie działo, aczkolwiek patrząc na to, co się dzieje obecnie na świecie, można się spodziewać, że jakiś generalny smród może się przerodzić, smród, który w tej chwili jest na świecie, może się przerodzić w wielkiego, brutalnego pierda, na przykład o posmaku atomu. Słuchajcie, no nie wiadomo, czy ten konflikt, który był przewidywany przez Donalda Tuska, czy on myślał o konflikcie jakimś lokalnym tutaj, czy konflikcie światowym. Jednakże warto tutaj teraz przytoczyć słowa ministra finansów, polskiego ministra finansów, obywatela Wielkiej Brytanii, ma zdaje się podwójne obywatelstwo pana Jacka Rostowskiego. Otóż on miesiąc wcześniej, rok wcześniej, w zeszłym roku, we wrześniu 2011 roku w Parlamencie Europejskim przemawiał i powiedział coś takiego w czasie przemówienia w Parlamencie Europejskim. No to jest stenogram, jeżeli ktoś będzie ciekaw, to ja mogę mu podesłać linka do tego stenogramu. Powiedział coś takiego. Na lotnisku spotkałem się z kolegą, który ze mną współpracował w czasach transformacji, mówił Rostowski. A dziś jest prezesem Wielkiego Banku Polskiego. Powiedział mi, wiesz, po takich wstrząsach gospodarczo-politycznych rzadko się zdarza, żeby po 10 latach nie było także katastrofy wojennej. Poważnie się zastanawiam nad tym, żeby dla dzieci uzyskać zieloną kartę w Stanach. Wśród rządzących no jest jakaś, generalnie zaczyna się jakaś sraka. A być może po prostu myślą realnie, no, że tutaj coś się może dziać. Ci politycy nasi nie są odosobnieni w tych zdaniach, w tym poglądzie na temat ewentualnego konfliktu zbrojnego. Piszą o tym również znani publicyści, między innymi, no, co ciekawe, żona naszego ministra spraw zagranicznych, pana Sikorskiego, pani N. Applebaum. Zaraz się odezwą głosy, że Żydówka i tak dalej. No co z tego, no trudno, takie życie. W każdym razie autorka dość dobra, czytałem parę jej książek historycznych, prac i tak dalej, napisała no też jasno, że trzeba zacieśniać związki z Rosją. Dlaczego? Dlatego, że, cytuję, pewnego dnia może się okazać, że pomagamy Rosji w obronie granic przeciw Chinom, więc lepiej zacząć się do tego przygotowywać. Ona tutaj widzi zagrożenie ze strony Chin. Co ciekawe, nie tylko ona widzi takie zagrożenie, ponieważ jak, słuchajcie, podały rok temu w grudniu światowe agencje i u nas to jakoś przeszło bez echa, chińska stacja Takie wiadomości ich, nie taki ichni TVN24, ale nadający jakby spoza Chin, czyli podejrzewam, że to był jakiś Tajwan czy coś takiego. Stacja się nazywała NDTV. A propos konfliktu, możliwego konfliktu irańsko-izraelskiego, przytoczyła wypowiedź, słuchajcie, generała, jednego z dowódców armii chińskiej, pana Zhanga Zanzonga, który powiedział, że Chiny nie będą się wahać, by chronić Iran, nawet jeżeli groziłoby to wybuchem kolejnej wojny światowej. Dosyć odważne teksty. Oczywiście na pewno, jeżeli powiedział to ten Chińczyk, no to nie powiedział tego tak sobie z dupy swojego prywatnego zdania, bo tam raczej swojego zdania to oni nie mogą mówić. Generalnie co jakiś czas chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych ostrzega Izrael, ostrzega Stany Zjednoczone, sugerując, że gotowi by byli naprawdę tutaj na konkretne ruchy, na konkretne działania mające na celu obronić Iran przed uderzeniem. Dlaczego? No dlatego, że pewnie się obawiają również tego, że Amerykanie położyliby wtedy łapę tam na ropie, która by tam się znajdowała, ale raczej przede wszystkim się obawiają tego, żeby uderzenie na Iran, słuchajcie, spowodowałoby totalny rozpierdziel gospodarki. Nie muszę wam chyba mówić, że i tak benzyna jest droga, ale jeżeli by na przykład wzrosło teraz, nie wiem, trzykrotnie, bo niektórzy twierdzą, że nawet wzrosłaby cena o 300% baryłki, ze względu na to, że na pewno cieśnina Ormuz, przez którą przepływa bardzo większa część światowych zasobów ropy, zostałaby zamknięta w wyniku wojny. No to wyobraźcie sobie, co by się stało. Co ciekawe, o tym nie mówią tylko generałowie i politycy, ale na przykład w zeszłym roku znany w świecie rynków finansowych pan Charles Nenner, były analityk Goldman Sachs, tylko nie taki jak pan Marcinkiewicz, który też tam niby był analitykiem, a generalnie jakieś lody chyba kręcił albo makaron na oczy nawijał. W każdym razie pan Charles Nenner występował, słuchajcie, w telewizji Fox. No i nagle powiedział, że przepowiedział coś takiego, że już ci trzymający rynek światowy są przygotowani na wielkie spadki, które nastąpią, wstrząsną światem pod koniec 2012 roku. Prowadzący ten program zrobił tylko takie coś, wow, no nie? <laughs> I co mogło według niego by spowodować taki dramatyczny spadek wszystkich wartości giełd, rynków i tak dalej. Szoki naftowe. Szoki naftowe. Według niego te szoki naftowe będą rezultatem wojny, która wybuchnie na Bliskim Wschodzie. Uważa on, że na podstawie swoich badań, przez które badał cykle wojny i pokoju na świecie oraz ruchy różnych rynków i tak dalej, wartości i upadków, wzrostów gospodarczych i tak dalej, doszedł do wniosku, że pod koniec 2012 roku, na przełomie 2012-2013, może wybuchnąć i prawdopodobnie wybuchnie, jak to on mówił, główna wojna. Główna wojna, która wybuchnie gdzieś na Bliskim Wschodzie i będzie spowodowana prawdopodobnie atakiem Izraela na Iran. No, ciekawa sprawa. Sygnały przychodzą do nas z każdej strony. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnio, że Rosjanie oczywiście też tam ostro działają, bo cały czas chcą odbudować swoją pozycję supermocarstwa na świecie. Ale nie wiem, czy słyszeliście ostatnio na przykład ten samolot przewożący rosyjskie podzespoły, zdaje się, do systemu obrony przeciwrakietowej, łamiący embargo, przewożący to do Syrii. Groźby w stronę Izraela ze strony Rosji, Chin, które mają zniechęcić Izrael do ataku na Iran. Kolejna sprawa, czy Iran <clears throat> powinien atakować, czy Izrael powinien atakować Iran? No oczywiście, że nie. No oczywiście, że nie. Ja w ogóle nie jestem w stanie tego zrozumieć. Tam panuje jakieś straszliwe ciśnienie, tak jakby ci wszyscy analitycy wojskowi, wywiadów, nie wiem, izraelskich, amerykańskich i tak dalej, nie wiedzieli, co się w Iranie dzieje. No przecież Iran to jest jedno z najbardziej, według mnie, statecznych państw w tamtym rejonie. A to, że chcą wyprodukować bombę jądrową, chociaż mówią oficjalnie, że nie chcą, no kto by nie chciał? No ja też bym chciał, żeby Polska miała broń jądrową, jeżeli byśmy mieli na tyle jaj, kurczę, i pieniędzy. Ale trzeba pamiętać, że tam ten człowiek, który teraz jest prezydentem Iranu, ten koleś taki śmieszny z brodą w takim beżowym garniturze, no to jest, można powiedzieć, no lamus, figura. To on tam, społeczeństwo generalnie ma go głęboko w dupie a on jest uważany przez Izrael i przez Stany Zjednoczone za największego wroga. Będzie problem, jak jemu ktoś odwali łeb, na przykład, nie wiem, uderzenie chirurgiczne albo siły specjalne albo coś, i wtedy dopiero będziemy mieli rozpierduchę, bo tam wtedy będą rządzić już sami, wyłącznie będą rządzić a będzie rządził Ajatollah i jego islamscy popierdzieleńcy, no, czyli fanatycy islamscy. Bo w tej chwili tam się jakoś utrzymuje mniej więcej ta równowaga pomiędzy władzą tą świecką w postaci tego prezydenta, a władzą Ajatollaha. No, jeżeli wolą mieć Ajatollaha, No, to będzie ciepło. W każdym razie takich punktów zapalnych jest wiele. Przede wszystkim tutaj bym stawiał na atak Izraela na Iran, chociaż wątpię, ponieważ pamiętacie, co się działo, jak tam Iran się nawalał w zeszłym roku. Mieli mały konflikt graniczny, okazało się, że tam Izrael się nawalał, przepraszam, mieli mały konflikt graniczny i okazało się, że dupa, że armia izraelska to jest jednak przereklamowana z deka sprawa. Nie radzili sobie. Bez poparcia Stanów Zjednoczonych tego nie zrobią. Teraz kwestia wygląda taka, jak potoczą się wybory w Stanach Zjednoczonych, prawda? Kto tam zdobędzie władzę? Od tego też zależy, czy ten konflikt na tej osi wybuchnie. Jeżeli Izraelczycy zaatakują Iran, to założę się, że będzie odpowiedź ze strony Rosji i Chin. Musi tak być. Inaczej by po prostu te dwa wielkie jednak nadal kraje i z dużym potencjałem zbrojnym pokazały, że są cieniasami. No i wtedy mogłoby być nieciekawie. Trzeba pamiętać, że w tamtym rejonie mamy jeszcze Pakistan oraz Indie, które stanowią również wielką siłę militarną i również posiadają broń jądrową. To jest jakby jeden taki z głównych punktów zapalnych. Drugim punktem zapalnym według mnie, który teraz właśnie się jakby cały czas tam tli, rozagnia i tak dalej, to jest ta przesławna Syria i tocząca się tam wojna domowa. Zauważcie, co się dzieje od pewnego czasu. Syryjskie wojska, trudno powiedzieć, czy to wojska rządowe, czy to są ci powstańcy, ostrzeliwują raz na jakiś czas terytorium Turcji, atakują tureckie samoloty wojskowe. Tego typu rzeczy. Turcy odpowiadają. Już w tej chwili artyleria turecka nakurwia tam po tych przygranicznych miejscowościach syryjskich, a trzeba pamiętać, że Turcja jest członkiem NATO. Z tego powodu też poszło konkretne ostrzeżenie. Jeżeli Turcja zaangażuje się jeszcze bardziej w ten konflikt, no to wtedy Rosjanie powiedzieli, że to będzie oznaczało, że NATO się tam zaangażowało, a Rosja na to nie pozwoli. No zresztą stąd ten przemyt tych różnych technologii zbrojnych, prawda, do Syrii. Jeżeli Turcja zaatakuje, no to my jako sojusz będziemy w stanie wojny znowu. No i co, będziemy znowu wysyłać naszych żołnierzy, tym razem, kurna, do Syrii? I to są miejsca, w których z takich sytuacji może naprawdę wielka rozpierducha wyniknąć. No nie chciałbym, żeby tak było, chociaż rzeczywiście patrząc na historię, na linię czasu i linię wybuchów konfliktów zbrojnych, daty wybuchów konfliktów zbrojnych, różnych większych, mniejszych i tak dalej, no to rzeczywiście teraz tutaj w naszym rejonie Europy, nie mówię już o lokalnej wojnie na Bałkanach, takiego spokoju to nie było. Nie było. Przypominam, mamy kryzys. To jest to samo, co było przed II wojną światową. Wtedy również był kryzys.
Niestety ci najwięksi gracze, czyli Stany Zjednoczone, na przykład, tutaj wydaje mi się, że w pierwszej kolejności oraz w tej chwili Chiny, bo wtedy Chiny jakby nie były takim graczem jak teraz, oni, tacy duzi gracze na wojnie tylko zyskują. Poza oczywiście tam stratami w sprzęcie, w żołnierzach i tak dalej, de facto w końcu na wojnie zawsze zyskują ci najwięksi gracze. Oczywiście, jeżeli wojna nie będzie się toczyć na ich terytorium. No, nie chciałbym, żeby moje dzieci dożyły takich czasów, żebym ja takich czasów dożył. Co robić? Śpiewać. Zawsze śpiewać. <laughs> To jest jakiś tekst z jakiegoś kabaretu. No nie wiem, słuchajcie, co robić. Trzeba uważnie patrzeć, studiować prasę, studiować wiadomości, wyciągać jakieś tam wnioski i liczyć na to, że tej rozpierduchy jednak nie będzie, no bo ponieważ wiemy, że generalnie my jako Polacy mieliśmy zawsze przesrane, jeżeli chodzi o różne konflikty zbrojne. Nie mieliśmy szczęścia do naszych sojuszników. W tej chwili też jesteśmy tak kurna ni w dupie, ni wokół. Kto jest właściwie naszym sojusznikiem? Na papierze wiadomo, ale tak naprawdę błędem było to, że zmarnowaliśmy jednak te ostatnie lata i nie staraliśmy się stworzyć jakiegoś lokalnego sojuszu, lokalnej współpracy. Co ciekawe, dążył do tego prezydent Lech Kaczyński, on miał taki plan. Nie wszystko, co on robił, było śmieszne bądź złe, bądź żenujące. On miał dobry plan, chciał stworzyć, marzył mu się taki sojusz tutaj w Europie Środkowej. My, Litwa, Łotwa, Ukraina. Teraz to z Ukrainą to widzicie, Ukrainę żeśmy praktycznie stracili. Węgry. Te wszystkie kraje tutaj, które były. Większe zacieśnienie stosunków naszych z Turcją. Tutaj żeśmy przegrali tą sprawę. Zamiast być tutaj lokalnym graczem, zostaliśmy kurna znowu wydymani przez wszystkich. I dusimy się we własnym sosie. No nic, słuchajcie, no mam nadzieję, że te wszystkie bajania Nostradamusa, Jasnowidza Jackowskiego, ewentualnie wróżki Jasminy, czy tam kogoś, czy tych wszystkich analityków, czy Tuska, Rostowskiego i tak dalej, czy tego chińskiego generała, że to wszystko okaże się picem na wodę i jednak nic nie będzie, no słuchajcie. No i co, miało być optymistycznie, no i może skończymy jakimś optymistycznym akcentem. O wojnach, o groźbach wybuchu wojen mówiło się zawsze. No co z tego, że prawie zawsze się to sprawdzało. Teraz się nie sprawdzi, wierzmy w to.